Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt. Witam was w odcineczku takim, powiedzmy, trochę luźnym, niezapowiedzianym i być może niespodziewanym, ale i tak go wam sprezentuję. Przyciszę sobie tylko trochę grę, bo jest wkurzająco głośna. Muzykę w razie jeszcze trochę bardziej przyciszę. Słuchajcie, jest to Resogun, czy tam Resogun, nie jestem pewien, jak się to czyta. Wybaczcie też trochę mój głos jeszcze z deczka schorowany. O co chodzi w Resoganie? Jeżeli słyszeliście o gierce takiej jak Stardust H D, to ta gierka tutaj bardzo mi się z tym kojarzy. Trochę działa na innych zasadach, ale cholera, lepiej będzie chyba, jeżeli wam to po prostu sprezentuję. Odpalimy sobie tryb zręcznościowy na poziomie rekrut i teraz musimy sobie wybrać jeden z trzech stateczków, w którym będziemy latać. <clears throat> Nie wiem, czy są jakieś dalsze. E, trudno mi powiedzieć. Zastanawiam się, który wybrać, ponieważ mamy tutaj taką standardową sytuację. Mamy albo takiego dobrego we wszystkim, ale nie jakoś strasznie Feroxa. Mamy Phobosa, który jest dobry w hipernapędzie, ale gorszy od zwrotności dopalaczu. A mam też przykokszonego Nemesisa, który jest bardzo zwrotny, ma dobry dopalacz, ale ma bardzo słaby hipernapęd. Nie wiecie, co to hipernapęd, nie wiecie koniecznie, co to dopalacz, więc <clears throat> to też zobaczymy. Ja sobie wybiorę Nemesis. Odpalimy sobie poziom Aces, Aces. Tutaj rekordy, kurwa, trzysta czterdzieści pięć milionów, a to jestem daleki od takich wyników, ale patrzcie, tutaj już mamy fajne kontrolki. W ogóle w grze też jest coś takiego jak puszczanie audio spada, czego ja niestety nie będę miał.
Save the last human.
Nie będę tego używał, ponieważ strasznie to napierdziela i... A nie chcę, nie, nie będę przykładał pada do mikrofonu, żeby to słyszeć. Dobra, słuchajcie. O co biega? Latamy stateczkiem po takiej właśnie planetce jak tutaj. Musimy ogólnie, chodzi o to, żeby ratować ludzi i kosić punkty po prostu. Jak widzicie, gierka jest zrobiona w stylu takich właśnie, powiedzmy, klocuszków Minecraft. Eee, mamy przeciwników, którzy się nam respią, musimy do nich strzelać, oczywiście ich załatwiać, zbieramy bonusy, upgrade'y. Mamy tutaj różne tar- tarcze, dopalacze. W tej chwili, jak widzicie, hardkorowo upgrade'uję sobie moją broń. Eee, ogólnie chodzi o to, żeby zabijać przeciwników, e, wbijać sobie fajne tutaj różne upgrade'y, update'y, inne takie, takie.
Shield expired.
Eee, chodzi też o ratowanie ludków. Widzicie, tutaj mamy właśnie ludzi pozamykanych w takich jakby boksach.
Keepers detected.
I słuchajcie, o co chodzi. O, widzę, że teraz jak wyciszyłem sobie pada, to gra zaczęła mówić Keepers detected. O, widzicie? Tam w tej chwili taki jakby piorunek poleciał i wypadł człowiek. W tym miejscu wypadł człowiek z boksa. Keepersy to są takie normalne stwory, ale z taką zieloną obwolutą, obwódką, jak kto woli.
Resupply
Kiedy je zabijemy, one uwalniają takie jakby zielone uderzenie, które trafia w te boksy, w których uwięzieni są nasze, nasze ludzie.
detected.
O, Keepers Detected, znowu to usłyszałem, więc teraz czas, widzicie, tutaj oni są tacy zieloni trochę.
Kiedy i się zabije, taki zielony promień uderza do przodu. Możemy użyć bomby, żeby się tutaj trochę, powiedzmy, oczyścić cały ten teren. Rzucamy człowieka do góry, nie musimy go rzucać oczywiście, możemy go odstawić. I tak cały czas. Mamy też, widzę, jeszcze jednych keepersów gdzieś, ponieważ w lewym górnym rogu zauważyłem, że e, tam z, mój znaczek e, tak jakby ludzia migał. Spróbuję go rzucać z coraz większych odległości. Ciekawy jestem, jak bardzo będzie mi to wychodziło. Znaczek ludzia migał, to znaczy, że gdzieś na mapie są keepersi, trzeba ich zniszczyć i wtedy oni wysyłają jakby promień, który sprawia, że jeden z tych boksów się otwiera i człowieczka uwalnia. O cholera! A to straciłem stateczek. Wleciałem w pocisk jednego z przeciwników, było to dość słabe. E, bardzo często gra bazuje na używaniu dopalacza, którego już raz użyłem, ale teraz was ostrzegę w momencie, kiedy go będę używał, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Tutaj już widzę, że keepersi będą sobie jeździli, więc ich od razu zniszczę. Okej, gdzie uderzy piorunek? Nigdy nie wiadomo szczerze, gdzie piorunek uderzy, więc lepiej to tak powiedzmy nie ryzykować. Super rzut, mega tysiące punktów wbite pięknie. Jak na razie idzie mi ratowanie tych ludzi. Zobaczmy, o, tutaj są kolejni keepersi. Oczywiście potem e, ci keepersi się trochę zmieniają, to znaczy są inne rodzaje. Uwaga, odpalam dopalacz. Dopalacz sprawia, że przebijamy się przez przeciwników, zawodowo ich niszcząc. Ja tutaj w ogóle kurna ominąłem tego ludzia, którego miałem uratować. O, on jest tutaj. Raczej mi donikąd nie ucieknie. Jeden za to zginął gdzieś z drugiej strony, albo nie zniszczyłem wszystkich keepersów dostatecznie szybko. Przez to straciłem jednego ludzia. O! Hipernapęd mi się załadował. Być może pamiętacie, hipernapęd niestety w tym stateczku jest dość słaby, tak więc nie ma co za bardzo go używać. O, mamy upgrade. Czyżby upgrade do broni? Proszę bardzo. Teraz nasza broń strzela także takimi bardzo śmiesznie fajnymi, samonaprowadzającymi się pociskami, więc nawet nie musimy do końca celować, żeby przeciwników ubijać, a zawsze oczywiście warto. Taki widzę okrąg się wokół nich pojawia, kiedy, kiedy mamy w nich, kiedy nasze jakby automatyczne celowanie się na nim zablokuje. Tutaj widzicie, może lub nie, keepersów jest cała masa i trochę trudno ich znaleźć. Użyję bomby. Gdzieś teraz człowieczek jest uwolniony. Taka zielona strzałeczka obok mojego statku mi to pokazuje. Dolecimy sobie tutaj, rzucimy człowiekiem dla bonusowych punktów. Znowu zaczniemy strzelać. Kiedy będzie znowu jakaś duża fala przeciwników, odpalę hipernapęd. O, dobra, odpalamy hipernapęd. Hipernapęd wygląda tak. Po prostu ich kurwa mielimy. Mamy taki przesrany laser, który totalnie ich niszczy i oni nie mają praktycznie żadnych szans. Największy plus oczywiście hipernapędu, który ładujemy, zbierając te takie zielone, latające w powietrzu cząsteczki jakby. Czekam na kolejnych keepersów, zastanawiam się, kiedy się zrespią. Wtedy będę mógł nareszcie uwolnić kolejnego ludzia. O, proszę bardzo. Nawet nie byłem do końca pewien, że oni się pojawią.
Ale jakoś się udało. Użyłem teraz przyspieszenia, żeby dostać się szybciej do jakby stacji odkładania ludziów. Teraz mamy znowuż kolejne rodzaje przeciwników, takie lasery, które blokują nam drogę. Jak widzicie, mnożnik u góry wbija się nam całkiem zawodowo. Wszystko to wygląda przeepicko. Bardzo fajne udźwiękowienie, bardzo fajne efekty wizualne, pomysłowość w ogóle. Dobra, jacyś kipersi są tutaj, nie mam pojęcia gdzie. Więc po prostu sobie polecę po tego ludzia, który jest gdzieś tutaj. I bum, damy go tutaj. Dostaliśmy ekstra życie, bardzo miło. Uwolniliśmy już wszystkich ludzi, w jakich w ogóle damy radę. Jednego niestety nie udało się nam uratować, ale trudno. To wszystko jest tylko kwestia punktów. Powybijamy sobie tych miśków. Na dole mamy też pasek postępu, tak jakby w poziomie, przynajmniej ja tak rozumiem ten pasek, mogę się mylić. Będziemy sobie napierdzielać. Te, to jest oczywiście pierwszy poziom na najniższym poziomie trudności, więc nie ma oczekiwać, nie ma co oczekiwać cudów. To jest raczej takie walk in the park. Zabawa bardziej. Teraz nie musimy się martwić o tych całych keepersów. O, mamy też hipernapęd. Hipernapęd oczywiście trwa przez określoną ilość czasu. Myślę, że w tych statkach, które mają lepszy hipernapęd, działa to oczywiście lepiej. Nie wiem na jakiej zasadzie, bo nie grałem jeszcze tym stateczkiem ostatnim na prawo. Być może na poczet drugiego poziomu, który będziemy teraz rozgrywać za chwilę, sobie ten drugi stateczek odpalę, bo myślę, że ze dwa, max trzy poziomy wam sprezentuję. Nie ogarniałem do tej pory, jak to się czasowo wszystko rozkłada, ile się jaki poziom przechodzi, ale oczywiście później pojawia się tego o wiele więcej, całe chmary przeciwników praktycznie się pojawiają i robi się ciekawiej i oczywiście też trudniej, ale zabawniej, bo po prostu to, co się w późniejszych poziomach dzieje na ekranie, to przekracza ludzkie pojęcie. Tysiące kwadracików latających, pociski, przeciwnicy, bomby, które po prostu czyszczą całą, całą naszą planszę i wyglądają przeepicko. Jest nieźle, tyle wam mogę powiedzieć. Tutaj teraz po prostu robimy co chcemy. Już nam tutaj widzicie po lewej stronie taki jebacz się respi, to jest boss. To jest boss tego poziomu, którego zaraz będziemy musieli zniszczyć. Nasz mnożnik teraz widzicie zablokował się na poziomie pięciu tysięcy, więc jest nieźle. Ja muszę strzelać w tej chwili, to jest taki wielki kurwa koło. Muszę strzelać w te jego elementy świecące się i to niszczyć. Ja tutaj w miarę już powiedzmy to ogarniam, bo ten, te, ten konkretny poziom przechodziłem już ładnych parę razy, więc to nie jest dla mnie większy problem. Tutaj sobie może... O, moje automatycznie kierowane pociski się dobierają, ale gość już nie żyje praktycznie. Żegnaj. I teraz odpalać coś, co się zwie Armageddon. Armageddon. Ej, poziom jest ukończony. Poziom trwał ile? dziewięć minut? Trochę ponad, po, trochę poniżej dziewięciu minut. Patrzcie w ogóle, jak to pięknie się tutaj wszystko błyska, rozwala. Jest moc.
Oczywiście, jak widzicie, um, jeżeli chodzi o te całe wyniki pokroju, ile tam było? trzysta czterdzieści pięć milionów są nieosiągalne, jeżeli nie gramy na najwyższym poziomie trudności, gdzie mnożnik o, o wiele większy można uzyskać. Tak więc, no. O, widzicie, na, na moim poziomie rekrut maksymalny mnożnik to pięć, a na tym najwyższym to dwadzieścia aż. No i okej, automatycznie odpalił się nam drugi poziom, widzę, jako że jest to tryb zręcznościowy. Tutaj jak widzicie od razu na starcie napierdalają w nas przeciwnikami. Od razu mam też upgrade'owane bronie, więc nie musimy się, nie musimy się przejmować o bycie słabym. O, i ludzia nam uwolniło teraz po drugiej kurwa stronie mapy, tak więc miło. Tutaj mamy ludzia. Szybko odłożymy go na miejsce. Kolejnych keepersów gdzieś zrespiło, tutaj ich widzę. Chodźcie tutaj, szmaciarze. Mam też premię. Czyżby kolejny upgrade broni? Dokładnie tak. O, ten cwaniaczek blokował mi kuźwa miejsce odkładania ludziów. Co za wredna pała. Tak. Teraz strzelamy jeszcze większą ilością pocisków. Eee, I przeciwnicy po prostu, powiedzmy, są mieleni. Keepers detect. Gdzie mamy keepersów? Gdzie jesteście, keepersi? Tutaj się pojawiliście. Proszę bardzo, dziękuję, nie ma was. Musimy oczywiście chronić naszych człowieków. Jak przeciwnicy się respią, to zauważyłem, że kiedy w nich wlecimy, to możemy ich tak jakby... Możemy ich e, powstrzymać ich respienie się. To jest fajna sprawa w sumie, stwierdzam. Keepers detected, właśnie, kurwa, gdzie są keepersi? Dobra, nie mam bomby, o, w dupę. Nie wiem w ogóle, e, jaka jest, powiedzmy, granica czasowa, jak szybko trzeba tych keepersów rozwalić. Nie badałem tego jeszcze, kiedy, powiedzmy, zatracamy tą szansę. E, zatracamy szansę na uratowanie ludzi. Teraz, jak widzicie, czyszczę po prostu całą mapę z tych główien, które strzelają bardzo dużą ilością jakichś pocisków w powietrze. No, respcie się, bo ja potrzebuję mnożnika. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cały czas zwracam też uwagę, czy jacyś kipersi się na mapie nie pojawili. Tu kolejny rodzaj przeciwnika, widzieliście? Goście, którzy tworzą takie jakby bramy, które nas blokują. Broń znowu ulepszona oczywiście. Gdzie są kipersi? Nie mam bomby. Kurwa! Tutaj są. Aha. Widzę, że ci działają na zasadzie takiej, że tak jakby... Um, <clears throat> mam taką linię do przebycia. Nie, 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 nie. O Boże. No tak, te ludzie są strasznie głupie i oni będą biegli do przodu, póki nie spadną do tej dziury, która jest pode mną w tej chwili. Kiedy oni tam spadną, to oczywiście go tracimy, więc na to też musimy uważać. Dobra, są gdzieś kolejni kipersi. Tutaj mają taką, widzicie, linię, po której oni podążają. Kiedy oni tą linię przejdą całą... Ho! Rzuciliśmy człowiekiem. Proszę bardzo. Zarzucanie są oczywiście większej ilości punktów. Mam hipernapęd, to dobra sprawa. Wykorzystam go sobie, jak tylko będą jacyś kipersi na mapie, żeby móc ich sprawnie wykończyć i to w bardzo szybkim tempie.
Tutaj ja praktycznie trzymam cały czas prawą gałkę. Te pociski same się nakierowywują i niszczą ich dość zawodowo, to mi się podoba. Yeah! Patrzcie w ogóle, co się dzieje na ekranie. To jest najpiękniejsze w tej grze. Że tutaj się tyle dzieje, tyle rzeczy się naraz na ekranie wyświetla. Mózgojebu idzie dostać, ale jest to naprawdę przyjemne, jak się w to gra. Polecam. Jedna naprawdę z fajniejszych gierek, które w tej chwili na Playa cztery są, co jest trochę smutne oczywiście, ale co ja wam poradzę. Ta, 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 ta. Oj, mi strzedł mnożnik cały, ojej. Ci kurna strzelają tymi pociskami, to też jest wredne, bo te pociski zostają tak chamsko. Trzeba potem się bawić w unikanie ich. To są jakieś mątwy, kurwa, jak z Matrixa. Dobra, gdzie mamy keepersów? Tutaj. No to panowie. Siemanko! Keepersi, kogo mi teraz uwolnicie? Tego ludzie mi uwolnicie, bardzo miło. Dodatkowa bomba, bardzo dobrze, bo bomb już nie mam. Patrzcie, jakie ja ilości tych, tych pocisków wystrzeliwuję teraz z siebie. Chryste, kurwa, panie. Co z tego, że przeciwników jest multum, jak ja mam też multum pocisków wystrzeliwanych z mojego stateczku. It doesn't even matter anymore. Tutaj mamy całą linię keepersów, widzę. Dobra, jeszcze chyba tylko dwóch ludziów nam zostało. Dobra, chwyciłem ludzia, powiedzmy tak, jolo, jolosłagersko uciekłem z nim. <clears throat> Jak na razie ratowanie ludzi, ja pierdolę, co się dzieje w ogóle? Nie ogarniam tego kompletnie. Tu, tu, tu. O! Eee, dobra, przebijmy się dopalaczem. Człowiek odłożony, człowiek zabezpieczony. A mnożnik, nie spadł mi mnożnik, bardzo dobrze. Dobra, za chwilę czekamy zatem na kolejnych keepersów. Na razie porozwalamy sobie tych miśków. Idzie mi nadzwyczaj dobrze, bo kiedy po raz pierwszy odpaliłem tą grę, nie miałem zielonego pojęcia o tym, jak, o tym całym systemie, że są ci keepersi, których muszę zniszczyć, żeby uwolnić człowieka. I miałem tych ludzi, nie miałem zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie oni wychodzą, dlaczego oni mi umierają i tak dalej, i tak dalej. A teraz wiem. O, kolejni keepersi gdzieś się znaleźli. To te jebacze na dole, ale chłamstwo. Niemiło. Niemiło wręcz. Gdzie on kurwa biega? Tam? Niestety, o Jezu, nie, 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 nie chcę strzelać w człowieka, Boże. Dobra, zaraz go uwolnię. Rzucę aż nim. Dobra. Zamiast rzucić człowiekiem, to wystrzeliłem bombę. I czas na bossa. Jak widzicie, tutaj już się nam kolega respi. Eee, powiem wam, że nie ogrywałem tutaj jeszcze trzeciego poziomu, więc za chwilę jeszcze w tym odcinku ogramy sobie ten trzeci. I może być ciekawie. Wszystkich jest chyba dziesięć, nie jestem pewien. C T S G mi coś ostatnio o tym mówił. No dobra, panie, obudź się, jak chcecie zniszczyć. Napierdzielamy zielone punkciki chyba. Tak mi się wydaje. Muszę bardziej teraz uważać na te kuleczki, którymi oni strzelają, bo jedno uderzenie takiej kuleczki i nas po prostu nie ma. Hmm. Wydaje mi się, że moje pociski się od tego trochę odbijają.
Wait a second, czy ja na pewno tak mam to robić? Czekajcie, przelećmy sobie na drugą stronę. A nie, rzeczywiście, patrzcie, macie życie tego ziomka na dole. Ja mam tak robić, ale ja wolę to od tej strony. Tak, życie mu spada. I to tak straszliwie. Przedtem musiałem przełamać bariery i wtedy życie mu... O kurwa! Nie zauważyłem kuleczki. Ale spokojnie, mamy jeszcze trochę tych stateczków. O, teraz zaczyna strzelać takimi lasierami bardzo chamskimi. Ale życia to on ma już niewiele, więc będzie git. A, tam gdzie mu zniszczyłem te całe te... Ja widzicie, widzicie lub nie, ja już nie muszę praktycznie w ogóle celować w dużej ilości przypadków. Samo mi celuje. Taka magia tego stateczku. Ten inny stateczek, ten środkowy, uniwersalny, nie ma tak fajnych broni. No i się udało, pięknie.
Armageddon.
W sumie kolejne osiem minut nam zajął ten poziom. Zobaczymy, jak będzie z kolejnym. Tam będzie jeszcze większa jebnia mózgu. Nie wiem, nie wiem w ogóle, jak będą wyglądały moje materiały z tej gry. Nie wiem, czy będę ich wrzucał dużo. Na pewno ten odcinek dostaniecie, jeżeli będzie, jeżeli będziecie chcieli widzieć kolejne etapy, no to napiszcie w komentarzach. Obstawiam, że mistrz mnożnika oznacza, że się wbiło, jak się wbiło piątkę, to już, to już, że tak powiem, się z niej nie zeszło. <clears throat> Ale to tylko strzał, nie wiem. Dobra.
The last human.
Co my tutaj mamy? Jeszcze większa jebnia umysłu, tak jak już mówiłem. Tutaj e, wydawało mi się, że raz odpaliłem na chwilę ten poziom, kiedy znajomy do mnie wpadł, żeby mu pokazać. Eee, pokazać ogólnie gierkę. Nie wiem, czy to nie był Han. O, widzicie, to pole. To pole zatrzymuje tak jakby przeciwników w czasie w środku. Strasznie fajna sprawa. Po prostu stoją w miejscu, można ich napierdzielać.
Detected.
Tutaj mamy jeszcze jakieś takie kurwa robaki, które nie dość, że idą po ziemi, to jeszcze bardzo niemiło do nas napierdzielają. Jezus Maria, co tu się kurwa dzieje?
Keepers detected.
Keepers detected, co? Zajebiście. Ciekawe, czy ja to kurwa ogarnę.
Human lost ninety.
Human lost, no. Dzisiaj już na dobry początek straciłem humana.
Detected.
No dobra, będę leciał i strzelał. Kurwa, jak ja mam tego ludzia dopaść? Broń ulepszona, super fajnie. Gdzie jest mój człowiek? Tutaj jest. Widzę cię. O, jak widzicie, napierdalają całkiem srogo. Dobra, udało mi się człowieka schować. O, broń ulepszona, ja pierdolę, co ja teraz robię w ogóle? <clears throat> Straciłem już dwóch ludziów, bo kompletnie nie ogarnąłem. Strasznie dużo przeciwników na wejściu, no ale cóż, że tak podsumuję, taka gra.
Keepers detected.
Keepers detected. Gdzie? Aha, i tych zabijam, tylko jak im w głowę trafię, co? Czekajcie, gdzie są keepersi? Tutaj. Przynajmniej jednego tutaj widzę.
No, strzelajcie, kurwa, bronią, strzelaj, Jezus Maria. Skuteczniej może, co? Tu jest jeszcze jeden. Dało się. <clears throat> Kiper zabity. Tutaj mój ludź w ogóle jest. Zdobyłem go chyba. Jezus Maria, dodatkowa bomba. O! To mogła być głupia decyzja, ale spanikowałem. Aha, tego muszę trafić od dołu, widzę.
Charged.
O. E, hipernapęd jest fajny, tylko on sprawia, że bijemy tylko tych przeciwników, którzy obecnie się znajdują, bo wtedy czas straszliwie spowalnia.
Multiplier lost.
Multiplier lost. Like I give a fuck. Ja chcę po prostu przeżyć. True story.
Keepers detected.
Te dziwne mątwy musimy od przodu atakować, widzę. O, tam mamy kipersów. Napierdalać w nich. Dobra, kipersi zabici. To jest chyba najłatwiej, najłatwiejszy rodzaj kipersa. Tak stwierdzam. Tu mamy ludzia. Odłożymy go tak na spokojnie. Nie będę szalał z rzucaniem nim. Kolejni kipiersi są tutaj. Jakiś znowu widzę mega robak, kurwa. Ajajajajaj, nie jest dobrze.
Human lost.
Jak to human loss? Przecież zaatakowałem Kipersa, kurwa. Chciałem go zniszczyć. Nie moja wina, że latają jak pojebani w dziwnych, kurwa, kierunkach. Nie mam bomby niestety w tej chwili, a naprawdę by się przydała. Te robaki na dole są strasznie wkurwiające. Dość skutecznie niestety mnie blokują. Hmm. Tutaj mamy to pole stazy, które jest fajne, ale... Dobra, skupmy się na kolegach na dole. No widzicie, oni się w tym polu zatrzymują tak bardzo fajnie. I można ich swobodnie napierdalać. Jezus Marek, gdzieś są kipersi. Tutaj. O, dobra, zabiłem ich. Gdzie się człowiek pojawi? Tutaj gdzieś jest człowiek. W ogóle nie trafiłem w tych ziomków, a chciałem. Niestety chciałem. A niestety, bo to teraz widać, jak bardzo mi wychodzą rzeczy, które planuję.
Drive charged.
Ajej. O, mam hipernapęd znowu. Jak widzicie, im późniejsze levele, tym to się szybciej ładuje i bardziej napierdala w sumie. Ale teraz użyję go dopiero naprawdę w momencie ostrego zagrożenia życia. No, gdzie są przeciwnicy? Czekam na was. No, straciłem mnożnik, Jesus.
Shield expired.
No, napierdalać w niego. Tego wiechecia strasznie trudno jest ubić. Jolo. Tych to trzeba od tyłu atakować, oni mają takie na dupce taki kawałek, który trzeba chyba napierdzielać, bo inaczej się go nie zabije. O, upgrade. Czyżby upgrade broni? O ja pierdolę. Teraz to już szalone rzeczy się tutaj dzieją.
Nie ma nadal kolejnych keepersów. To w sumie plus. Mam przyspieszenie? Aha, ja przyspieszenie mam kurwa w chuj często zauważyłem. Jakich kurwa tutaj przeciosałem. Dobra. Ja to przyspieszenie mam praktycznie non-stop. Boże, to mi się mega szybko ładuje. Dopiero teraz zauważyłem, że ten pasek tak jakby nad stateczkiem to jest przyspieszenie. Czyli dopalacz. A, takie buty kurwa. Ja myślałem, że to też się jakoś strasznie długo ładuje, chociaż nigdy nie sprawdzałem.
Multiplier up.
Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, pierdolę to. Hipernapęd. Gincie pały. E, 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 e. O, kolejni przeciwnicy, jak miło. Chyba wszystkich zniszczyłem, tak mi się wydaje przynajmniej. Albo i nie. Któryś... O Boże, odleciał któryś. Chyba się udało? Udało się? Uwolniłem człowieka, ale jaja. No, powiem, że ten keeper to był hardkorowy do pokonania. Jezus Maria, nie mam bomby. O, zrzuciłem go, ale jaja. Nie spodziewałbym się nawet. Ja jebie, co ja robię. Dobra, teraz się nauczyłem, że muszę o wiele częściej z dopalacza korzystać. Praktycznie cały czas najlepiej. Chociażby po to, żeby kurwa przeżyć. Ponieważ jak, jak widzicie, dopalacz sprawia, że możemy się przebijać przez praktycznie wszystkich przeciwników i ich mordować. Mega plus, mega plus, potwierdzam. Co mam tutaj? Może dopalacz? Jeszcze na końcu tak lekko wybucha ten dopalacz. Nie wiem, czy też, te, czy też dopalacz się nie łączy z tarczą tak jakby. To znaczy, że kiedy ogólnie mamy pełny dopalacz i go nie używamy, to mamy jakąś formę tarczy wokół siebie, ale nie jestem pewien. No, teraz to już jest takie pyrkanie, powiedzmy, i dochodzenie do końca poziomu. Overdrive charged. No, dawaj, come at me, bro. Ledwo kogo kurwa trafiam. Ale nie jest aż tak źle. Powiedzmy. trzysta siedemdziesiąt, co? No atakuj ich, atakuj. E, chuja tam. Znowu straciłem mnożnik, ale ja nie dbam tutaj o punkty. Bardziej powiedzmy liczy się dla mnie fan z tego, co się tutaj ogólnie dzieje. A dzieje się sporo. Dobra, wszystko rozwalone, czas na bossa. Gdzie jesteś? A nie, tam jeszcze coś jest. Chyba że to boss? Nie, to te mątwy. Jo! Jeszcze tu, aha! To jakieś takie długie mątwy widzę. Mają po trzy części. Okej. Co to kurwa jest? Kyrie.
Widzę, że gościu ostro napierdala tymi e, takimi pociskami przestrasznymi. Na szczęście moje automatycznie nakierowywane pociski tutaj bardzo dużo potrafią zdziałać.
Multiplier up.
Multiplier up. Fuck you, bitch. Co on kurwa robi ze sobą, Boże. Rozdzielił się na sześć tysięcy malutkich kawałeczków. Oho, znowu będzie strzelał tymi. Jebaka. Muszę uważać, żeby mnie to w sumie nie jebło jakoś za bardzo. Ale z tego co widzę, tego całkiem na razie klepie. Chociaż celowanie to po prostu tak na, na, na styk momentami. O, jeszcze jego kurwa kwadraciki mnie atakują z drugiej strony. Spoko. Życia mu to niestety... Boże, to jest ten. Nie Arkanoid, tylko... Było takie się takie kawałki meteorytów rozwalało. Nie pamiętam nawet co to było.
Multiplier up.
Multiplier up, tak. Nawbijam sobie multipliera na atakowaniu sześciu tysięcy części tego czegoś po prostu. Dobra, gościu tam znowu się pojawił. Ja chyba niestety zadaję mu damage tylko kiedy trafiam to jego główne ciało. Powiedzmy, że przebiję się tutaj, żeby mieć trochę spokoju. Dobra, go zaskoczyć od tyłu. Ja on to zostawił sześć tysięcy swoich mniejszych części. Plemniki zrzucił. No chyba zawrócił. Takie mam wrażenie. Gdzie jesteś, Pało? Tam się kręci i strzela tymi swoimi tymi. Co za mega malalabara. Tak, dokładnie. Mega malalabara. Jest! Pokonałem go. Armageddon. A, było całkiem przyjemnie. Wybaczcie kaszel. Ale umieram. No dobra. Etap ukończony. Szóstka ocalonych, ponad połowa to i tak dobrze. Sweet. Dobra, okej ludzie, ja kontynuuję, ale e, zakończymy w tej chwili odcinek, ponieważ e, dobiliśmy do czasu, oczywiście już nie będę kolejnego poziomu przechodził, tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, <clears throat> nie zapomnijcie ocenić odcinka i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hejos!